Cześć! Nazywam się Karolina. Dzisiaj będę nagrywać filmik pod tytułem Opieka nad małą Dreamy. Jak to imię się pisze D, R, E, A, M, Y, a chyba czyta się Dreamy. Tak jest tytuł. Opieka nad małą Dreamy. Taki jest odcinek. No i taki dzisiaj mamy odcinek. Tu jest ta Dreamy. Tak się ona nazywa, Dreamy. Za chwilę nam ona coś tu będzie, na chwilę, no niestety ona jest troszkę pewnie przestraszona, bo pierwszy filmik nigdy ona nie nagrywała. No nigdy te lalki my nie nagrywali, ona może troszeczkę jest taka dzisiaj taka podekscytowana, że dzisiaj nagrywamy. Tak ona wygląda. Na razie nam nic nie mówi, ale będzie nam tu mówiła i będzie się bawiła Moji Popsami, pluszakami i tutaj ma takiego bujanego kubusia, takiego właśnie kubusia puchatka. I tak nam ta lalka tu właśnie już nam tutaj mówi, tak sobie gawozy. No i będziemy się z nią świetnie tutaj bawić. No to dobrze, no to będziemy się bawić. Taki zbudowałam domek z klocków drewnianych i tam są w środku, w tym domku są właśnie Moji Popsy. Bo ten domek właśnie budowałam z tą lalką, ta lalka właśnie budowała ten domek i powsadzała tam Moji Popsy. Zobaczcie, 6 Moji Popsów. Tak ten domek wygląda taki jakby zamek. I tutaj mają krzesełka na polu. Bo tak się ta lalka bawi, że Moji Popsy idą na pole i sobie siedzą, rozmawiają. Tylko że ta lalka no nam tam sobie gaworzy, no bo ona nie umie nam powiedzieć, no tak gadać tymi Moji Popsami. No i tutaj się lalka nam tu będzie bawić tymi Moji Popsami. No to zaczynamy. No to dobrze.
I lalka dała Moji Popsy, zobaczcie gdzie. Siedzą sobie na stołkach. To są moje nowe Moji Popsy, mam 6 nowych. Część w domu. I tu jest ta Dreamy lalka. I tak się nam tu lalka bawi. No dobrze, to teraz powsadzę je do domku. Bo Moji Popsy już się zmęczyły. Też potrzebują być w domu. Ojcz, coś tu nam lalka zrzuciła dach. Dobra, już jest dobrze. No i tak wyglądają Moji Popsy w domku. Moji Popsy już są w domu. Dobrze, lalka nam tu coś przestała mówić. Musimy ją włączyć. Ojcz! Mini wypadek się zdarzył. Dobra, naprawiony domek. To teraz i nagle lalka rozpłakała się. Bo chciała bawić się teraz czymś innym. Tylko musimy zrobić jej tak, żeby jej leciały łezki. Musimy właśnie tą pompką, bo tu zauważcie, ona, już wam pokazałam, że tu ma ten przycisk taki. Tu się wlewa wodę i tu ma właśnie ten przycisk, to jest taka jakby taka pompa, bo ona tą pompę i to powoduje, że właśnie ta pompa tak by strzykawka pobiera sobie tą wodę i dzięki temu jak jej weźmiemy, wyciągniemy cumer z buzi, to lalka płacze. I lecą jej łzy. I teraz mała Dreamy rozpłakała się, bo chciała porobić coś innego.
A wiecie, co mała Dreamy chciała porobić? Chciała się bujać na Kubusiu Puchatku. Teraz mała Dreamy rozpłakała się. To mała Dreamy, co byś chciała teraz porobić? Kubuś Puchatek? To zgoda. Czekaj tutaj. Już ci go ściągnę. Czekaj, nie trzeba płakać o Kubusia Puchatka. Już tu jest Kubuś Puchatek, już łzy trzeba wytrzeć, bo widzę, że tu łzy się leją. Chusteczki mamy. Zaraz powycieramy. Nic się nie denerwuj. Powycieramy łzy. I posadzamy cię na Kubusiu Puchatku. Będziemy na nim jechać. Ciekawe, gdzie zajedziemy na nim. Gdzie dojedziemy? Dobra, już cię sadzę. Za chwilę to widzom pokażemy. Miałaś tu nie wchodzić. Dobra, i teraz pokażemy, jak mała Dreamy sobie jeździ na Kubusiu Puchatku. I to mamy na podparcie telefonu. Dobrze. Tak mała Dreamy jeździ sobie na Kubusiu Puchatku. Tak sobie jedzie, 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 jedzie. Tak sobie mała Dreamy jedzie na Kubusiu Puchatku. Tak wygląda.
Długo jeszcze? Długo jeszcze?
Nie tak głośno, bo się to nagrywa.
No to długo jeszcze?
Dobrze. Co, chcesz już zejść? No to już czekaj. Już czekaj, zaraz się ściągnę. Tu musimy podeprzeć telefon. O stołek, no o taki ten. To jest... O, to nawet jest mokre. Trochę, no bo tu lalka nam płakała i troszkę tu łez naleciało. Dobrze, czekaj, już cię ściągnę. O, proszę. Idziesz przed widzów. Dobrze.
Dobrze, no to co teraz będziemy robić? Tymi zabawkami? Dobrze, no to już wyciągamy duże pudło z zabawkami, rozkładamy i będziemy się nimi bawić. Sobie tutaj musimy rozłożyć, nam sobie tutaj lalka mówi, gaworzy. Się tutaj cieszy, że tu jest z nami. To mamy do spania, bo to poduszki tutaj ona ma do spania. Dobrze, to sobie już rozłożymy. Sobie rozłożymy. Możesz tam na chwilę Dreamy popatrzeć do na widzów, ale to przez ten czas przygotuję zabawki. O, tych zabawek mamy dużo. Bardzo. Okej. Zabawki wyciągnięte. Poduszki do spania tu na razie możemy włożyć, bo na razie jeszcze mała, ty jeszcze Dreamy spać nie idziesz. To poduszki na razie są nam niepotrzebne.
Za 8 zł, za 9 widziałam.
Grzechotki. O. Mamy dwie grzechotki i reszta same pluszaki.
Karolina, długo jeszcze?
Dobra. Biorę telefon i dajemy go tu. Gdzie tutaj dać telefon, żeby to... Aha, tak muszę dać. Czekajcie widzowie, tak muszę dać telefon. Tylko tu nie za bardzo widać, bo przy oknie muszę to ustawić. Jakby to... O tak! Dobra. Dreamy. Telefon będzie w tym miejscu. Z tego względu, że tam słabo widać. I telefon będzie... Ty będziesz tutaj. Dobra, ty sobie na chwilę usiądź tutaj, gdzie są Moji Popsy. I tu będziemy bawić się. Dobra, zabawki ci tam będę. Albo ci dam dać te zabawki, dobra. Tu sobie będziesz. Zabawki ci damy tu. Wszystkie grzechotki. Grzechotki masz dwie grzechotki tu.
I dobra. No to co teraz pokazujesz widzom? Dobra, ja już filmuję. No to i tak się nam lalka, i tak się nam cudownie mała Dreamy bawi. Zobaczcie, jak się bawi naszym pieskiem. Takim pieskiem się bawi. Dobrze, pobawiłaś się już?
No to teraz sprzątamy i nasza mała Dreamy pójdzie spać. Bo się nam już tutaj pobawiła. To sobie coś tam gaworzy. I musimy posprzątać, zanim nam się tu rozpłacze. Możecie posłuchać, jak tam do was mała Dreamy się śmieje, mówi. A ja za ten czas posprzątam jej zabawki. Jej Kuba, Puchatek. I tutaj przygotowujemy do spania. I tego filmiku będą dwie części. Jedną część nagram już, jak będziemy już w domu. Tu jest poduszka, bo zawsze mała Dreamy śpi na tej poduszce, na kocu. Tak jest już nauczona, ona zawsze zasypia nam na kocu. I musi mieć tu ma pod nóżki. Bo teraz nie jesteśmy w domu, to ona nam nie śpi w łóżeczku, tylko w łóżku śpi. I tu mamy chusteczkę, jakby nam płakała czy coś. A musimy w razie czego mieć chusteczki. Dobrze. To teraz pójdziemy spać. Tu musimy mieć jeszcze chusteczki jak na wypadek. Tu mamy łóżko przygotowane, łóżko. Zabawki tylko przesuniemy, żeby nam się tu lelka nie... Żeby nam się tu mała Dreamy nie uderzyła o ten kosz, bo to ma zabawki. No i Kubusia do Puchatka to jest Kubuś Puchatek. Właśnie do huśtania, no i można służyć jako do zasypiania, bo mała Dreamy czasami na nim właśnie zasypia. I potem ją biorę i przekładam. I potem tą małą Dreamy właśnie biorę i przekładam do łóżka.
Nie idź tam.
Kurczę, nie. Dobra. I tego Kubusia Puchatka używamy do tego, bo do tego używam tego Kubusia Puchatka, bo ta właśnie mała Dreamy zasypia w nim właśnie na Kubusiu Puchatku i z Kubusia Puchatka potem ją biorę i przenoszę do łóżka.
Długo jeszcze?
Tak się już nam nauczyła i tak zasypia. Troszkę inaczej niż Spike, bo Spike troszkę zasypia inaczej, bo Spike zasypia też tak podobnie, ale Spike zasypia też właśnie tak podobnie na poduszce i potem ja go przekładam do łóżeczka. Widzieliście na filmikach, jak to było.
I nasza mała Dreamy jest już bardzo śpiąca. I nawet wam może to okazać płaczem. Posłuchajcie. Nawet ta mała Dreamy wam to może okazać płaczem. Chusteczki na wypadek, bo teraz jest spokojna, ale jest śpiąca. Mała Dreamy jest już śpiąca i wam to może nawet okazać. Posłuchajcie. Jest już niespokojna.
Długo jeszcze?
I dobrze. I teraz, mała Dreamy, położymy się spać.
Ostatni raz się pytam. Karolina, długo jeszcze?
Nie może, nie może tak być.
Długo jeszcze?
Nie.
Wszystko ogarniamy.
I dobrze, teraz musimy wytrzeć łzy. I teraz pójdziesz już spać. Dobrze. Łzy mamy wytarte, to teraz bierzemy Kubusia Puchatka, tak żeby go widzowie nam widzieli i będziemy zasypiać. Już tak będziemy zasypiać. Nie trzeba płakać. Już zasypiamy, tak żeby widzowie widzieli. Jak zasypiasz, żeby widzieli. Nasi kochani widzowie. I jeszcze nam sobie ona tutaj coś pogaworzy, bo ona zawsze właśnie gaworzy jak śpi. No jak zasypia, ona tam zawsze sobie coś tam mówi zawsze. Nasza Dreamy. Ona tam jeszcze mówi sobie jak zasypia. Ona tak zawsze mówi jak zasypia. Się już zasypia. Tak zawsze ona, właśnie ona tak zawsze gaworzy jak zasypia. Ona tak zawsze mówi jak zasypia.
Długo jeszcze?
Nie mogę.
Nie, to ja już nie wytrzymam. Ja po prostu już nie robię nic.
No. I mała Dreamy nam zasnęła. To teraz ją z Kubusia Puchatka musimy przenieść, bo ona tak nie może spać.
5 minut czekam i idę do kuchni.
Teraz ją przenosimy. Podobnie zasypia jak Spike. O! I teraz tu idziemy. Dobra. Mała Dreamy nam zasnęła. Zawsze tak, bo zasypia prawie, że tak samo jak Spike, ale ona się nauczyła na właśnie ma tego Kubusia, ja odtąd jak się urodziła. No i właśnie zasypia od małego, właśnie mała Dreamy zasypia na tym właśnie Kubusiu Puchatku. I to był nasz cały filmik. Tak ta mała Dreamy wygląda. Właśnie sobie smacznie teraz śpi. Dlatego ona śpi na takich poduszkach, w takim łóżku. No bo nie jestem teraz u siebie w domu, bo mała Dreamy, ona jak jest w domu, jak jesteśmy w domu, to śpi w łóżeczku z karuzelką. Ma taką karuzelkę i no i jej gra, no i śpi sobie. Ale nie jesteśmy dzisiaj w domu, jesteśmy właśnie tutaj. Tutaj jesteśmy. No i będziemy... Teraz będą pozdrowienia naszych widzów. Pozdrawiam Miłosza. Pozdrawiam Gabriela. Pozdrawiam Mateusza. Pozdrawiam moją koleżankę Julkę. Pozdrawiam mojego kolegę Karola. Pozdrawiam mojego kolegę z klasy Kamila. Pozdrawiam również mojego kolegę Sylwka Hanusa. I pozdrawiam również moją kuzynkę Anetę. To były pozdrowienia naszych widzów. I przesyłam dla wszystkich widzów, którzy mnie oglądają, całuski. To są całuski dla was, widzowie. I jeśli wam się filmik podobał, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. I pamiętajcie, żebyście nie byli zaskoczeni. Druga część tego filmiku będzie, jak już będę w domu. Będzie z czytaniem. Wam a akurat chyba nie mam tej książki tu. To wam tą książkę pokażę już w domu.